Cześć, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Cześć, dzięki, że oglądacie farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Za nami ważny, przełomowy tydzień w polskiej farmacji. Dlaczego? Myślę, że wiecie dlaczego, a jeżeli nie, to przekonacie się o tym już za chwilę. Przygotowałem dla Was zestawienie pięciu najciekawszych, najważniejszych tematów oraz wydarzeń, jakie miały miejsce właśnie w minionych siedmiu dniach. Dlatego wiele nie przedłużając, zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Można odnieść wrażenie, że cały miniony tydzień w kontekście rynku aptecznego przebiegał pod dyktando tak naprawdę jednego tematu – e-recepty. A wszystko oczywiście przez ósmego stycznia, środę. To był ten dzień, który od dawna był już wyznaczony jako początek nowej ery w polskiej farmacji, w polskim aptekarstwie i w polskim systemie ochrony zdrowia. Był to termin, od którego lekarze oraz inne osoby uprawnione do wystawiania recept mogą i będą wystawiać tylko recepty w formie elektronicznej. Przynajmniej teoretycznie. Przynajmniej teoretycznie od ósmego stycznia powinny już zniknąć recepty papierowe. Lekarze, osoby uprawnione do wystawiania recept mają tylko określone kilka przypadków, wyjątków, w których mogą te recepty papierowe nadal wystawiać. Teoretycznie powinni wystawiać tylko recepty elektroniczne. Tymczasem teoria niejako mija się z praktyką. Okazało się, że wielkiego przełomu tego ósmego stycznia nie było. Owszem, nowe przepisy weszły w życie. Natomiast jeżeli chodzi o apteki, farmaceuci w mediach społecznościowych wskazują, że wielkiej różnicy między siódmym, ósmym a dziewiątym stycznia tak naprawdę nie było. Recepty papierowe cały czas do nich trafiają, lekarze cały czas wystawiają te recepty papierowe, a przyczyna jest oczywiście jedna. Ministerstwo Zdrowia już w połowie grudnia dało lekarzom przyzwolenie na dalsze wystawianie recept w formie papierowej, między innymi przez pismo, jakie dla Naczelnej Izby Lekarskiej wystosował wiceminister zdrowia Janusz Cieszyński. Tam podkreślił on, że tak naprawdę nie ma póki co żadnych kar za to, że lekarze pomimo obowiązku będą nadal wystawiać recepty papierowe. Tak więc te recepty papierowe nadal są przez lekarzy wystawiane. Pojawia się oczywiście coraz więcej tych recept elektronicznych i między innymi C S I O Z w piątek poinformował, że nastąpił pewien przełom. Po raz pierwszy liczba recept elektronicznych zrealizowanych w aptekach przerosła liczbę recept papierowych zrealizowanych w aptekach. No i ta liczba recept elektronicznych cały czas rośnie. W środę ósmego stycznia liczba wystawionych recept elektronicznych wyniosła już ponad dwa miliony. Ona będzie cały czas rosła. Miejmy nadzieję, że ta cyfryzacja systemu ochrony zdrowia będzie postępowała, dlatego że faktycznie e-recepta niesie wiele korzyści dla, zarówno dla pacjentów, dla lekarzy, ale także dla farmaceutów. Jeżeli ten system zacznie funkcjonować prawidłowo i znikną wszystkie problemy, które obecnie się pojawiają, Faktycznie mamy szansę na sprawnie funkcjonujący i przyje-, przyjazny zarówno dla pracowników służby zdrowia, jak i pacjentów system e-recepty. A sam system póki co działa jeszcze z pewnymi problemami, zgłaszają je farmaceuci i lekarze. Zdarzają się problemy z dostępem do S I M. Apteki nie mogą pobrać elektronicznych recept wystawionych przez lekarzy. Pojawiają się kolejki w aptekach i farmaceuci niestety muszą się z tych nie swoich błędów i problemów tłumaczyć pacjentom. Miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie to wszystko zostanie naprawione, poprawione i pobieranie recept będzie się odbywało bez zbędnej zwłoki. Podobnie również jak wysyłanie dokumentów realizacji recepty, które, z którymi w ostatnim czasie jest problem. Między innymi we wtorek siódmego stycznia, czyli przed dniem wejścia obowiązku wystawiania e-recept, farmaceuci w mediach społecznościowych dosyć dużej ilości i liczbie sygnalizowali i pokazywali na zdjęciach właśnie problemy z wysyłaniem tych D R R-ów, które wysyłały się częściowo lub nie wysyłały się wcale. Miejmy nadzieję, że te problemy znikną i faktycznie ten system zacznie funkcjonować prawidłowo. A w minionym tygodniu w kontekście e-recepty oczywiście w serwisie M G R kropka farm pojawiło się wiele publikacji pokazujących między innymi jak wyglądają te nowe recepty na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, w jaki sposób ten wydłużony czas realizacji e-recepty jest zaznaczany w warstwie graficznej i w warstwie technicznej e-recepty. Zdjęcia tego znajdziecie na Twitterze, farmaceuci je tam umieszczali, ale znajdziecie także wszystkie skumulowane w jednym miejscu w portalu M G R kropka farm. Co ciekawe, w minionym tygodniu opublikowaliśmy także ciekawy, ciekawą decyzję Wojewódzkiego Inspektoratu Farmaceutycznego w Katowicach, który rozpatrywał kilka miesięcy temu dosyć dziwną, ciekawą sprawę. Otóż ktoś doniósł do W I F u, że naklejka na aptece informująca tu zrealizujesz elektroniczną receptę, naklejka rozdawana przez Izby Aptekarskie, wyprodukowana przez Ministerstwo Zdrowia. Otóż ta naklejka według osoby, która złożyła donos do Inspekcji Farmaceutycznej, naruszała zakaz reklamy aptek, dlatego że teoretycznie wszystkie apteki w Polsce od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku mogą i realizują elektroniczne recepty. Dlatego nie ma potrzeby oznaczania konkretnych aptek i informowania, że w tych konkretnych aptekach takie e-recepty się realizuje, dlatego że dzieje się to we wszystkich aptekach. Ostatecznie jednak Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Katowicach umorzył tę sprawę, stwierdził, że naklejanie przez apteki takich naklejek urzędowych, można powiedzieć, nie stanowi naruszania i łamania zakazu reklamy aptek, dlatego wszystkie apteki, które jeszcze tego nie zrobiły, a miały w związku z tym obawy, mogą spokojnie to zrobić. Takie naklejki można zdobyć w wojewódzkich oddziałach Narodowego Funduszu Zdrowia, ale także posiada i udostępnia takie naklejki część okręgowych izb aptekarskich.
Jednym z głośniejszych tematów minionego tygodnia, który związany jest z rynkiem aptecznym i który został nagłośniony przez dziennik Gazetę Prawną, był temat kontroli, jakie Narodowy Instytut Leków przeprowadził w kontekście suplementów diety, jakie można kupić w aptekach. Otóż Narodowy Instytut Leków przeprowadził badanie jakości suplementów diety, pięćdziesięciu suplementów diety, które można kupić w aptekach. Były to czołowe suplementy diety, te najlepiej sprzedające się. Oczywiście w wynikach kontroli nie podano ich nazw, podano natomiast wyniki tej, tej kontroli, które są dosyć niepokojące. Najważniejsze jest to, że oczywiście nie wykazano podczas tej kontroli w tych suplementach diety obecności w nich żadnych niebezpiecznych i niedozwolonych substancji, które mogłyby zagrażać życiu lub zdrowiu osób, które stosują te suplementy diety. Jednakowoż okazało się, że w części tych suplementów diety były problemy z dochowaniem deklaracji, jakie znajdowały się na opakowaniach tych suplementów diety. Doskonale wiemy, że każdy producent, wpuszczając na rynek suplement diety, deklaruje na jego opakowaniu pewną określoną zawartość jakościową i ilościową. Okazuje się, że w co czwartym suplemencie diety z tych pięćdziesięciu, które pochodziły z aptek i zostały przebadane przez Narodowy Instytut Leków, były problemy właśnie z tą integralnością składu faktycznego ze składem deklarowanym. I tak okazało się, że jeden z preparatów z ostryżem długim posiadał tylko trzy procent wyciągu z tej rośliny. Z kolei preparaty z izoflawonami sojowymi miały często tylko osiemnaście procent deklarowanego składu, a izoflawony koniczyny czerwonej trzydzieści osiem procent składu. W przypadku niektórych suplementów zawierających witaminy B dwa i B sześć ich rzeczywista zawartość w produkcie wynosiła zaledwie około trzydzieści procent tego, co przeczytać można było w ulotce. Lepiej wypadła witamina D, choć i tak było jej mniej, osiemdziesiąt procent tego, co deklarował producent preparatu. Ze składnikami mineralnymi, takimi jak żelazo, magnez czy wapń, problemów nie ma. Wyniki tej kontroli oczywiście nie są zbyt optymistyczne, bo informacja o tym, że w co czwartym suplemencie diety są problemy z dochowaniem tej ilości surowców, składników czy witamin zdeklarowanymi przez producenta, jest niepokojąca i, i faktycznie może pokazywać, że te wszystkie pieniądze, które osoby kupujące suplementy diety wydają na ich zakup, mogą być w jakiś sposób marnotrawione. Niemniej te wyniki i tak są lepsze od tych, które w dwa tysiące siedemnastym roku opublikował Główny Inspektor Sanitarny, gdzie na jego zlecenie również Narodowy Instytut Leków przeprowadził badanie z preparatów z probiotykami. Tam okazało się, że na trzydzieści przebadanych produktów tylko pięć spełniało normy i tam naprawdę dochodziło do dziwnych sytuacji, gdzie w suplemencie diety z probiotykiem stwierdzano wręcz bakterie Kałowe. To wszystko niemniej pokazuje, że mamy cały czas duży problem z suplementami diety. Wiemy, że bywają fałszowane te, które są poza obrotem aptecznym. Główny inspektor sanitarny w ostatnim czasie nawet dwa razy wycofał suplement diety zawierające domieszki sildenafilu, czy też z, z domieszki wyciągów z konopi indyjskich. Jednocześnie mamy suplementy, które są w aptekach i którym pacjenci ufają i którym farmaceuci też chcieliby zaufać, że ten skład, który jest opisany na opakowaniu, jest faktycznie tym, który znajduje się w kapsułce czy też w innej postaci. Okazuje się tymczasem, że nie do końca tak jest. No i pojawia się problem, co z tym faktem zrobić, w jaki sposób tą kontrolę poprawić i jakość tych suplementów. Myślę, że to będzie temat, o którym będzie się sporo mówiło w najbliższym czasie. Będziemy oczywiście go śledzić i będziemy go relacjonować dla Was w serwisie M G R kropka farm. Już od dłuższego czasu mówi się o tym, że Państwowa Inspekcja Farmaceutyczna zmaga się z wieloma problemami, które utrudniają jej skuteczną kontrolę nad rynkiem farmaceutycznym, nad rynkiem aptecznym. Padają różne diagnozy tych problemów, różne sposoby na ich rozwiązanie. Bardzo rzadko w tej sprawie wypowiada się sam główny inspektor farmaceutyczny, pan Paweł Piotrowski. Tym cenniejsze są wszelkie właśnie jego listy i pisma, które w tym kontekście się pojawiają i które tego typu informacje, przekazy zawierają. Niedawno zostało jedno z takich pism opublikowane przez Rzecznika Praw Obywatelskich. Otóż Rzecznik Praw Obywatelskich pod koniec października ubiegłego roku opublikował pismo wysłane do ministra zdrowia oraz głównego inspektora farmaceutycznego w sprawie nielegalnego wywozu leków. Tam Rzecznik Praw Obywatelskich wskazywał na sześć działań, które można by podjąć, aby tą walkę z nielegalnym wywozem leków w jakiś sposób uskutecznić, sprawić, żeby ona, ona była skuteczniejsza. I właśnie odpowiedź na to pismo wystosował pod koniec listopada główny inspektor farmaceutyczny pan Paweł Piotrowski. No i w tej odpowiedzi znajdują się odpowiedzi na te konkretne pomysły Rzecznika Praw Obywatelskich. Pokazane są też sposoby, w jakie są realizowane pewne zagadnienia, pewne założenia działań inspektora farmaceutycznego, ale pojawia się tam też bardzo istotny, ciekawy fragment, w którym główny inspektor farmaceutyczny wskazuje na właśnie te problemy, które, o których mówi się w środowisku farmaceutycznym od dawna, ale które nie zostały nigdy tak dokładnie podkreślone i opisane. Chodzi o niedofinansowanie inspekcji farmaceutycznej, braki kadrowe, ale także pewien dualizm, który funkcjonuje w inspekcji farmaceutycznej. Państwowa Inspekcja Farmaceutyczna od lat jest niedofinansowana, A co za tym idzie, słaba pod względem kadrowym. Główny inspektor farmaceutyczny wielokrotnie w zakresie swoich właściwości sygnalizował i podejmował działania dotyczące zwiększenia nakładów na Państwową Inspekcję Farmaceutyczną, zarówno w czasie osobistych spotkań z wojewodami, poprzez pisma do wojewodów oraz Ministerstwa Spraw Zewnętrznych i Administracji. Tutaj wyjaśnienia wymaga, że obecnie Inspekcja Farmaceutyczna, można powiedzieć, stoi na dwóch nogach. Jedną nogą jest główny inspektor farmaceutyczny, który sprawuje taki nadzór merytoryczny nad wojewódzkimi inspektorami farmaceutycznymi. Ich jest szesnaście i te wojewódzkie inspektoraty farmaceutyczne, o ile merytorycznie podlegają pod głównego inspektora farmaceutycznego, o tyle administracyjnie podlegają pod wojewodów. To wojewodowie finansują funkcjonowanie wojewódzkich inspektoratów farmaceutycznych i odpowiadają między innymi za poziom zatrudnienia, za kadry oraz przeznaczanie wszelkich środków finansowych na funkcjonowanie inspekcji farmaceutycznej. I to jest właśnie ten dualizm, który sprawia, że kontrola głównego inspektora farmaceutycznego nie jest zupełna, nie jest całkowita nad wojewódzkimi inspektorami farmaceutycznymi i w tym miejscu dochodzi właśnie do pewnych konfliktów, do problemów kadrowych i do innych działań skutkujących nieskutecznością w, w pewnym zakresie inspekcji farmaceutycznej. Dualizm podporządkowania wojewódzkich inspektorów farmaceutycznych pod względem merytorycznym głównemu inspektorowi farmaceutycznemu oraz organizacyjnym wojewodzie prowadzi do poważnego obniżenia skuteczności funkcjonowania nadzoru farmaceutycznego na terenie Rzeczpospolitej. I to jest wypowiedź Pawła Piotrowskiego, głównego inspektora farmaceutycznego, na którą warto zwrócić uwagę, którą warto przekazywać dalej i podkreślać, dlatego że musi ona skutkować pewnymi zmianami w tym zakresie i takie światełko zmian w tym zakresie gdzieś tam w oddali się pojawia. Niedawno była mowa o tym, że ma zostać powołany Urząd Nadzoru Farmaceutycznego. On ma zostać, powstać z połączenia Inspekcji Farmaceutycznej i Urzędu Rejestracji Produktów Leczniczych i właśnie przy okazji stworzenia tego Urzędu Nadzoru Farmaceutycznego ma dojść do tak zwanej pionizacji Inspekcji Farmaceutycznej. I to hasło pionizacja Inspekcji Farmaceutycznej jest bardzo istotne, dlatego że może ono oznaczać rozwiązanie wielu problemów, z którymi obecnie Inspekcja Farmaceutyczna się boryka i miejmy nadzieję, że to będzie wyzwanie, które Ministerstwo Zdrowia podejmie w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym roku. W minionym tygodniu, dokładnie ósmego stycznia, minister zdrowia Łukasz Szumowski podczas posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia opowiadał o planach i projektach, jakie resort zdrowia zamierza realizować w najbliższych czterech latach, dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mówiło się dużo, całe posiedzenie Komisji Sejmowej trwało prawie trzy godziny. Przez pierwszą godzinę swoje takie expose miał Minister Łukasz Szumowski, gdzie opowiadał o różnych planach, projektach i założeniach. Przez kolejne dwie godziny pytania zadawali mu posłowie oraz goście zgromadzeni podczas posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia. On na te pytania odpowiadał. I niestety okazuje się, że przez te trzy godziny posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia niestety niewiele powiedziano o farmaceutach czy o rynku aptecznym. Łukasz Szumowski powiedział dosłownie pół zdania na temat ustawy o zawodzie farmaceuty w kontekście kontynuowania prac nad innymi aktami prawnymi związanymi właśnie z wykonywaniem zawodów medycznych, a dopiero pod koniec całego posiedzenia do głosu dopuszczono przedstawicielkę Naczelnej Izby Aptekarskiej, panią Małgorzatę Pietrzak, wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej, która zadała ministrowi zdrowia Łukaszowi Szumowskiemu trzy pytania, bardzo istotne pytania związane z rynkiem aptecznym, ale niestety odpowiedzi na nie nie do końca się doczekała. A te pytania brzmiały dokładnie tak.
Małgorzata Pietrzak, wiceprezes Naczelnej Rady Aptekarskiej. Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo, panie ministrze. Chciałam bardzo podziękować w imieniu Izby Aptekarskiej za to, że będzie, przewiduje pan procedowanie ustawy o zawodzie farmaceuty oraz że przewiduje pan procedowanie ustawy refundacyjnej. Mam nadzieję, że myślimy oboje o podwyższeniu marży w aptekach na leki. Ale mam trzy pytania. Czy planujecie państwo skutecznie wdrożyć działania, aby skutecznie egzekwować przepisy antykoncentracyjne? Drugie, chodzi o braki leków w aptekach, a szczególnie o nierówny dostęp aptek i hurtowni do tych leków. I trzecia sprawa o zmianę w prawie farmaceutycznym odnośnie dyżurów nocnych i świątecznych aptek. Czy przewidujecie państwo stworzenie takich uwarunkowań prawnych i finansowych, aby te apteki mogły dyżurować, no niestety, ale nie za darmo? Dziękuję bardzo.
Jako że był to koniec tego posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia, a jego jej przewodniczący popędzał ministra zdrowia w udzielaniu odpowiedzi, odpowiedzi na te trzy pytania Małgorzaty Pietrzak nie usłyszeliśmy. Usłyszeliśmy jedynie bardzo krótką zapowiedź tego, że w kontekście przepisów antykoncentracyjnych na rynku aptecznym mają być przedłożone jakieś projekty, czy jakiś projekt w prowadzonych już w najbliższym czasie procesach legislacyjnych. Co z tego wyniknie? No, tak naprawdę nie wiemy. Te zapowiedzi ministra zdrowia są bardzo nikłe, a przez to wszystko to jest bardzo niepokojące, dlatego że okazuje się już rynek apteczny, rynek farmaceutyczny zdaje się nie być tym obszarem, któremu minister zdrowia Łukasz Szumowski przyglądałby się baczniej i w którym widziałby potrzebę wprowadzenia jakichkolwiek zmian. Miejmy nadzieję, że dwaj wiceministrowie, Janusz Cieszyński oraz Maciej Miłkowski, który, którzy w pewnym sensie zajmują się zarówno ustawą o zawodzie farmaceuty, jak i pewnymi zmianami, które dzieją się na rynku aptecznym, pewnymi problemami, które go trawią, bardziej są zapatrzeni na to, co się dzieje na rynku aptecznym, na rynku farmaceutycznym i będą bardziej zabiegać o pewne zmiany, których środowisko oraz rynek oczekują. A jeżeli takie zmiany nastąpią, to oczywiście informacje o nich znajdziecie w serwisie m g r kropka farm. W minionym tygodniu pisaliśmy o dość ciekawej sprawie, która wywołała sporo kontrowersji na rynku aptecznym i dyskusji w, wśród farmaceutów w mediach społecznościowych. Otóż chodziło o sprawę cofnięcia zezwolenia na prowadzenie apteki dla apteki za naruszenie zakazu reklamy aptek. Sytuacja wyglądała w ten sposób, że w roku dwa tysiące siedemnastym Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Poznaniu dostał informację o pewnej aptece, która prowadziła pewne działania marketingowe mogące naruszać zakaz reklamy aptek. No i okazało się, że w trakcie postępowania faktycznie znajdowały się w tej aptece ulotki, które informowały o tej aptece. Te ulotki były rozdawane wokół apteki. Znajdował się także duży, wielkoformatowy baner informujący o lokalizacji tej apteki. W rezultacie Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Poznaniu wydał decyzję, w której nałożył na właściciela tej apteki karę w wysokości dziesięć tysięcy złotych oraz oczywiście nakazał zaprzestania tych wszystkich działań naruszających prawo farmaceutyczne, zaprzestania prowadzenia tej reklamy apteki w tej konkretnej formie, która została wykryta i opisana w decyzji. Okazuje się, że na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku kontrolerzy z Wojewódzkiego Inspektoratu Farmaceutycznego w Poznaniu weszli ponownie do tej apteki po to, żeby sprawdzić, czy ta decyzja została wykonana, czy ta apteka już nie prowadzi tej reklamy w tej formie. No i okazało się, że te ulotki, te same ulotki, które były stwierdzone w tej aptece dwa lata wcześniej, nadal tam są. W rezultacie Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny w Poznaniu wszczął postępowanie z artykułu sto trzy ustęp drugi Prawa farmaceutycznego w celu cofnięcia zezwolenia tej aptece. A ten artykuł mówi, że Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny może cofnąć zezwolenie, jeśli nie usunięto w ustalonym terminie uchybień wskazanych w decyzji Wojewódzkiego Inspektora Farmaceutycznego wydanej na podstawie ustawy.
W rezultacie w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku tej aptece właśnie z tego artykułu i z tego powodu, że nie zaprzestała prowadzenia reklamy apteki, zostało cofnięte zezwolenie. Oczywiście ta sprawa jest cały czas w toku, padło odwołanie ze strony właściciela tej apteki od tej decyzji. Niemniej warto pamiętać o tym artykule sto trzy prawa farmaceutycznego, dlatego że na tej samej podstawie wiemy już, że aptekom obecnie cofane są zezwolenia za brak magistra farmacji na zmianie. W minionym dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy szereg kontroli, niemalże masowych kontroli w aptekach, w których inspektorzy sprawdzali, czy na zmianie w aptece jest magister farmacji, tak jak przewiduje to prawo farmaceutyczne. Tam, gdzie takiego magistra farmacji nie stwierdzono, oczywiście wydawano decyzje dostosowujące do obowiązujących przepisów i później ponawiano kontrolę, aby sprawdzić, czy ta decyzja została wyegzekwowana, czy ten magister w aptece się pojawił i aptekom, w których ci farmaceuci się nie pojawiali i po raz drugi podczas kolejnej kontroli stwierdzano jego brak, no ponownie wszczynano postępowania właśnie z tego artykułu sto trzy w celu cofnięcia zezwolenia. Mamy informację, że kilka takich postępowań toczy się między innymi w Wielkopolsce. Mamy informację, że takie postępowanie zakończyło się cofnięciem aptece zezwolenia, między innymi w okolicach Szczecina. Czekamy obecnie na to, tę decyzję w ramach dostępu do informacji publicznej. Prawdopodobnie wkrótce napiszemy o niej więcej w serwisie m g r kropka farm. Tak więc zachęcam do czytania i zachęcam do y, czytania właśnie i komentowania tego konkretnego artykułu na temat y, cofnięcia aptece zezwolenia za łamanie zakazu reklamy aptek. Bardzo ciekawa dyskusja tam się toczy i zachęcam do udziału w niej. I to już wszystko, jeżeli chodzi o farmaceutyczne podsumowanie tygodnia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Po więcej szczegółów tradycyjnie odsyłam Was do portalu m g r kropka farm. Tam codziennie pojawiają się nowe doniesienia z rynku aptecznego, nowe opracowania różnych decyzji administracyjnych i innych pism urzędowych, na które samodzielnie moglibyście nigdy nie trafić. Tradycyjnie oczywiście zachęcam do prenumeraty naszego magazynu drukowanego m g r kropka farm. Jest to jedyny w Polsce dwumiesięcznik, największy dla farmaceutów, aż sto dwadzieścia stron. Na pewno znajdziecie w nim coś dla siebie, a przy okazji zaopatrując się w prenumeratę drukowaną, zyskujecie szansę na aż dwanaście punktów edukacyjnych. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na farmaceutyczne podsumowanie tygodnia już za tydzień.